Ej, Rosik! Rosik! Ale kurwa
Ale lewą nogą strzelał, nie? Nie prawą.
Patrzę. Jesteś dobry w chuj.
O, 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 o,
Ale taki, na takim farcie to bieda wiecie.
Bramka to bramka.
No!
Pierwsze dwadzieścia minut raczej wyrównane.
Zawsze tak jest, że drużyny, które przyjeżdżają tutaj na stadion przy ulicy Rzecznej, raczej bronią się. Od pierwszej minuty jest zero zero, także myślę, że przeciwnik czekał na swoje szanse z kontry. My spokojnie konstruowaliśmy ataki pozycyjne. Udało się nam strzelić trzy bramki. Myślę, że jest to dobry rezultat jak na, na pierwszą połowę i kibice mogą czuć się zadowoleni.
Oczywiście, że tak. No i gratulacje, bo pana zasługa w tym dwie bramki pana.
Tak, akurat no, gram na takiej pozycji i tutaj koledzy naprawdę dużo mi pomagają w strzelaniu bramek i, i to głównie ich zasługa. Ja jestem tą osobą, która, która kończy tę akcję. Natomiast cieszę się, bo, bo w międzychodzie rzeczywiście ta skuteczność moja szwankowała i dwie sytuacje, których nie wykorzystałem, właściwie śniły mi się przez trzy dni. Teraz jest dobrze, były dwie, były dwie szanse, dwie bramki. Cieszę się, powiększam ten dorobek, ale to myślę, że i tak nie, nie jest aż tak ważne. Ważniejsze są te trzy punkty, które przybliżają nas do, do awansu i, i myślę, że jeszcze po przerwie kibice zobaczą więcej goli tutaj na, na tym stadionie.
Jak już widzę, jedna z pani kibic już losuje. Kamil Waskowski zakończył spotkanie pomiędzy gospodarzami, czyli Lubońskim Klubem Fotbal Klubem, a Klubem Sportowym tysiąc dziewięćset dwadzieścia Mosina. Zwycięstwo gospodarzy cztery do zera, bramki zdobywali dwie Jonasz Jerzewski i dwie Łukasz Kubiak.
Panie trenerze, gratuluję, kolejna wygrana.
Kolejna wygrana cieszy, tym bardziej, że, że, że no wynik też, myślę, że dzisiaj kibiców mogliśmy usatysfakcjonować tymi bramkami, zwłaszcza czwartą Jonasza Jerzyckiego, ale tak naprawdę no, każda z tych bramek no, była gdzieś tam przemyślana, była po fajnych, fajnych, składnych akcjach i, i myślę, że kibice dzisiaj wychodzą z boiska usatysfakcjonowani.
Czwarta bramka przepiękna. Mosina istniała w pierwszej połowie, w drugiej już nie było jej w ogóle widać. Strzał celny na bramkę oddany dopiero w dziewięćdziesiątej minucie.
Dokładnie tak. Wiedzieliśmy, że, że Mosina przyjeżdża tutaj nie, nie w kompletnym składzie, różne problemy kadrowe trener Korek miał w, na dzień dzisiejszy. Niemniej jednak no to my tutaj narzuciliśmy swoje tempo grania, swój styl grania i, i to było widać, efektem cztery bramki. Cóż dodać, gramy dalej, zostało osiem kolejek i w pozostałych ośmiu kolejkach no chcemy też grać o pełną pulę. Dziękuję.